Minął niespełna miesiąc, a tu takie wieści w sprawie Wojewódzkiego i jego nowej żony. Teraz wszystko jasne. Wieści o ślubie Kuby Wojewódzkiego wywołały prawdziwą sensację. Odkąd na początku października gwiazdor potwierdził, że jest żonaty i pokazał obrączkę na palcu, afera nie cichnie. Wiadomo już, kto jest wybranką prezentera. Teraz po raz pierwszy zakochani pokazali się razem, choć nie do końca. Kuba Wojewódzki w przeszłości był związany z wieloma znanymi i o wiele młodszymi od niego pięknościami. Ostatnią z nich była Anna Markowska, która tuż po oficjalnym potwierdzeniu rozstania zaczęła spotykać się z nieanonimowym mężczyzną. Teraz natomiast widywana jest u boku jeszcze kogoś innego. Chyba nikt już się nie łudził, że gwiazdor kiedykolwiek zdecyduje się na sformalizowanie jakiegoś związku. A jednak ten dzień nadszedł. Niespodziewanie Kuba Wojewódzki wziął ślub. Dopiero wtedy wyszło na jaw, kim jest jego ukochana. Na początku października prezenter ogłosił radosną nowinę we własnym talk show, przy okazji wymownie pokazując obrączkę na palcu. Niedługo później wyszło na jaw, że jego ukochana to Żaneta Rosińska, która przed laty próbowała swoich sił w Top Model, a teraz jest znaną pogodynką T V N U. To właśnie na korytarzach tej stacji trzydziestopięciolatka poznała o dwadzieścia siedem lat starszego showmana, a między nimi szybko zaiskrzyło. A teraz wydało się na ich temat. Nagle żona Wojewódzkiego przemówiła, tylko podsyciła plotki. Jak do tej pory świeżo upieczeni małżonkowie stronią od publicznego epatowania uczuciami. Umiejętnie jednak pogrywają sobie z mediami i fanami oraz wzmożonym zainteresowaniem ich osobami. Chwilę po ujawnieniu tych rewelacji kobieta zdobyła się na znaczące wyznanie na Instagramie, które skomentował nawet menedżer Wojewódzkiego. Mój mąż i ja postanowiliśmy, że nigdy nie będziemy kłaść się spać źli na siebie. Nie śpimy od soboty, napisała. To, co właśnie opublikowali, wpisuje się w ich strategię zabawy w kotka i myszkę. Minął niespełna miesiąc, a tu takie wieści w sprawie Wojewódzkiego i jego nowej żony. Teraz wszystko jasne.
Rosińska i Wojewódzki wstawili bowiem do sieci zdjęcia z tego samego miejsca, najwyższego wieżowca na świecie, Burdż Khalify. Na kadrach widać, jak prezenterzy pozują na tle imponującej panoramy Dubaju, popularnego wśród celebrytów kierunku podróży. Choć nie trudno dodać dwa do dwóch i wywnioskować, że Żaneta i Kuba są tam razem, sprawcy zamieszania nie zamierzają niczego swoim obserwatorom ułatwiać. Na ich profilach próżno szukać przecież wspólnej fotografii, o którą aż się w takim momencie prosi. Wygląda na to, że zakochani zamierzają pozostać wierni dotychczasowej metodzie, w końcu jeszcze do niedawna nawet nie było wiadomo, że są razem i będą unikać publicznego rozprawiania o ich relacji.